I za chwilę zaczniemy. Zobaczymy, co doktor Grub ma do powiedzenia na temat cieknącego jelita i jakie są główne przyczyny. Oczywiście nie będę w tym wideo tłumaczyła, co to jest syndrom nieszczelnego jelita czy cieknącego jelita, dlatego że prawdopodobnie, jeżeli słuchacie, przepraszam, żeby troszkę jaśniej było, jeżeli jesteście tutaj ze mną i słuchacie tego wideo, to prawdopodobnie wiecie, co to jest, prawda? I to jest przyczyna wielu, wielu chorób. Wiemy, że zdrowie zależy od jelit, ale też jest bardzo dobra wiadomość. <laughs> Łatwo jest te jelita naprawić. I będę oczywiście też mówiła, po części troszeczkę powiem, jaki jest sprawdzony, naprawdę sprawdzony protokół, że tak powiem, dlatego że wiem, że wielu osobom pomogło. Jeżeli ktoś ma problemy, które już przechodzą, dlatego że to jest ta kaskada, ta cebula, prawda? Z jednego tworzy się drugie i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest połączone ze sobą. Jeden symptom wyzwala drugi, dlatego że w jelitach jest teren, więc jak jest teren zły, no to wtedy się tworzy coś, prawda? Jak jest potem się tworzy coś, no to wtedy mamy to a tamto, zakwaszenie organizmu, albo źle zakwaszony żołądek, albo rozwój kandidy, prawda? No i potem jeszcze inne rzeczy i jeżeli ktoś ma już to dosyć zaawansowane, także na przykład często dostaje, cześć Gab, często dostaje na przykład takiej tak zwanej grypy żołądkowej, albo na przykład zakażenia, albo tak jakby zatrucia, że nie jest ten przewód pokarmowy odporny, prawda, że mu trzeba bardzo uważać, że on jest wrażliwy na różne rzeczy. Ja mam, i na końcu tego wideo Wam powiem, to jest krótkie wideo doktora Grub, 5 minut, w którym powie nam kilka rzeczy. On tu odpowiada po prostu na pytanie. Pytanie jest, w jaki sposób naturalnie pozbyć się syndromu nieszczelnego jelita. Ja mam sprawdzony protokół, który naprawdę pomaga, jeżeli chodzi o zaawansowane, coś takiego, że naprawdę ktoś się zmaga z tym, ok? Już w tym momencie nie robisz tego po prostu prewentywnie, że chcesz zapobiec, żeby się coś nie stało i chcesz dodać sobie enzymów, czy dodać sobie probiotyków, żeby po prostu wspomóc swój organizm i swoją odporność, ale już masz problemy. I powiem Wam, co działa i jaki protokół się sprawdza. Ale w tym momencie zobaczmy, co doktor Grub ma na ten temat do powiedzenia. Okay?
What is a natural way to address leaky gut syndrome? This is one of the easiest things. Hey, this is one of the most prevalent things that's out there and one of the easiest things to fix. I love when people come to me that have gut problems, whether it's celiac, whether it's constipation, whether it's leaky gut syndrome. By the way, practically everybody has leaky gut syndrome. I mean, I'm just going to tell you that right now. If you drink alcohol, you drink artificial sweeteners, you eat meat, you have GMOs, you have a lack, you have yeast, and you have fungus in your bowel. I mean, there's
To jest to, o czym właśnie mówiłam na początku, że problemy żołądkowo-jelitowe tego całego systemu falami tak jakby przechodzą jedne w drugie, prawda? I najpierw możemy mieć dysbiozę, potem ta dysbioza może się, z tego może się zrobić kandidioza, ok? Z tego się może zrobić przerost bakterii jelita cienkiego, dlatego że to wszystko jest połączone, ok? To nie jest odrębnie jelito grube, odbyt, żołądek i tak dalej. Ten cały system jest połączony i populacje drobnoustrojów, które są w jelicie grubym na przykład, albo w żołądku, albo w jelicie i kwas żołądkowy w jelicie cienkim, mają na siebie wpływ, ok? Więc potem masz SIBO, potem masz SIFO, prawda? Różne rzeczy mogą się zdarzyć. Dlatego on ma rację. On ma rację, że każdy praktycznie w tym momencie ma syndrom nieszczelnego jelita. I oczywiście tutaj macie napisy po polsku, więc proszę czytać.
Some degree, everybody has leaky gut syndrome. I would even say I probably have a little bit of leaky gut syndrome, and I'm pretty much drink nothing but water and eat healthy foods.
Nawet on ma.
But the environment in which we live, I mean, think about all the stress. Just stress alone causes leaky gut syndrome. I mean, I could list a million causes of leaky gut syndrome. And not only that, but just gut health in general or gut dyshealth. I've said for a long time, the gut and the intestinal tract is the root cause of all disease, and it's also the solution to eliminating disease.
To jest bardzo ważne, żebyście pamiętali, że nie tylko przewód pokarmowy i zdrowie twoich jelit jest przyczyną, niezdrowie twoich jelit jest przyczyną wielu schorzeń, ale zdrowie i uzdrowienie tych jelit eliminuje te schorzenia, ok? Więc na przykład jeżeli masz Hashimoto na przykład, ok? Może to być spowodowane pasożytami, przerostem niektórych niebezpiecznych organizmów. Więc jak to się mówi, jak ktoś mi mówi o jakiejś autoimmunologicznej chorobie, ok? Jeżeli to jest na przykład Hashimoto, to jest autoimmunologiczne, to ja od razu mówię, żeby zaadresować przyczynę, ok? Naprawić to jelito i pozbyć się tych niebezpiecznych organizmów, które to powodują, bo to jest powód tego. Root cause, ok? Podłoże choroby, pierwotna przyczyna.
All in one place. The gut is your skin on turned inside out. Like when you eat, your gut is outside, right? I mean, it's
Tak. I jak wkładasz coś do ust, to nie jest to tobą, ok? Ja to zawsze wam mówię. To nie jest to tobą. Żeby coś było tobą, żebyś ty był z tego zbudowany, to musisz zaabsorbować do komórki, ok? Jeżeli nie jest zaabsorbowane do komórki, to nie jest tobą i jest na zewnątrz ciebie, ok? Czyli jeżeli ty tego nie zaasymilujesz, jeżeli to nie jest bioprzyswajalne, to nigdy nie będzie częścią ciebie i to nie będziesz ty. I on teraz tłumaczy, że cały przewód pokarmowy jest tak jakby naszą skórą, która jest wywrócona na drugą stronę, ok? Tylko w środku. I teraz ona tam asymiluje, prawda?
It's not exposed to the inside.
Przez nią przechodzi wszystko.
Your whole gut is exposed to the external environment. So what you put in your gut ultimately leaks through into your system and poisons it. If you breathe poisonous air, it's going to go in through your lungs, into your bloodstream, and to a certain degree, it's going to be deposited somewhere, or it's going to try to go through your liver and be detoxified. If you eat or drink anything that has any toxic or anything that's dead or anything that's lost its energy source or anything that's not alive, it's going to drain your energy and it's going to become toxic. Now, this is all easy to say. I mean, this is all easy to say. Yeah, it's easy to say, eat live foods, take supplements, cleanse your body on a regular basis, and everything's going to go away. The hard part is actually doing it. The hard part is actually committing and being disciplined to
A skąd to zaangażowanie i ta dyscyplina wychodzi, jak wy uważacie? To jest wszystko z waszego mózgu, ok? Można, znaczy trzeba po prostu sobie uświadomić, to jest wasz mózg, ok? Że w ten sposób zrobię. Dlatego, że jeżeli nie będziesz miał dyscypliny i zaangażowania, to niestety do tego zdrowia ciężko będzie dojść, prawda? Ciężko będzie dojść. To musi od wewnątrz, od ciebie wyjść z twojego serca i z twojego umysłu, prawda? I musisz z zewnątrz popatrzeć na swój umysł. Co mi ten umysł mówi? On mi mówi, żebym zjadł teraz ciasto. Okej? Nie miej tego ciasta, nie wierz, nie ufaj swojemu umysłowi, bo on będzie za wszelką cenę dążył do tego, żeby zrobić to, co on chce. Bardzo podchwytliwy, okej? Twój mind, twój umysł. Ty dobrze wiesz, że ten umysł ci będzie mówił, żebyś to ciasto kupił, ale ty tego ciasta nie kupuj i nie miej go w domu, żeby po prostu nie kusić, ok? Więc to jest najlepsza metoda, to jest nie mieć trucizn w domu, ok? Dlatego, że nie ufaj swojemu umysłowi, mówię ci. Nie ufaj swojemu umysłowi, który cały czas ci podpowiada, żeby albo się napić alkoholu, albo zjeść ciasto, albo cokolwiek, ok? Zrobić to, do czego on dąży, prawda? I to jest też spowodowane dysbiozą bakteryjną, dlatego że szczepy bakterii, które są u ciebie w twoim przewodzie pokarmowym, komunikują się z mózgiem, ok? I na przykład jeżeli jest przerost kandidy, to twój mózg będzie chciał słodyczy, żeby żywić tą kandidę, ok? Więc jest taka komunikacja niesamowita, że ta kandida powie twojemu mózgowi i ty będziesz chciał jeść słodycze. Natomiast jeżeli będziesz miał wszystko znormalizowane, ok? I wszystkie szczepy bakterii, jeżeli będą zapopulowane tak, żeby była homeostaza, to by się nigdy nie będziesz miał zachcianek, ok?
To są zachcianki, które są spowodowane mózgiem, więc on mówi, że łatwo jest powiedzieć, ale ciężko jest zrobić. Ciężko jest, żeby do tego mieć dyscyplinę, prawda? I będzie to tłumaczył. Jeżeli 80% czasu robisz wszystko dobrze,
80% of the time doing everything right, and 10% of the time doing things fun, so you're not so strict that it's causing
więc jeżeli 80%, jeżeli ty ten mózg tak przekształcisz, patrz się na niego z boku, ok? To jest forma medytacji, patrzenie się z boku i recognize, to znaczy jeżeli ty już zauważysz, powiesz, o Jezu, co ja myślę, prawda? Ja to nie jest twój mózg, ja to jesteś ty, ok? To jest twoje serce, twoja dusza i ty myślisz. Jeżeli zauważasz to myślenie, to jest bardzo dobrze, to znaczy, że jesteś z boku, prawda? Patrzysz się i krytykujesz swoje myślenie. Aha, to jest ten mózg, który mi podpowiada, żebym zjadła to ciasto, ok? Żebym posłodziła tym cukrem, ok? Ale jeżeli on mówi 80% postarasz się, no to jest super 80%, ja nawet nie wiem, czy ja to robię, ok? 80% może on robi dobrze, a 20% źle, prawda, złych rzeczy, to jest to jakaś przewaga na pozytywne, że więcej jest pozytywnego. A co ludzie robią?
social disruption or marriage disruption or even you not being happy with yourself. I mean, because I did that and I learned that you do need a certain amount of leeway. You do need a certain amount of leeway.
Tak, te 10% jest potrzebne, prawda?
But I also looked at the percentage of sick people and unhealthy people.
Ale,
And I can say that currently, on average, people are doing the 30-70 rule, which means they're only doing maybe
a więc może 30 rzeczy ludzie robią dobrze, a 70% źle. I co to jest te rzeczy? Okay? To są wszyscy, to jest cała detoksyfikacja twojego środowiska zewnętrznego i wewnętrznego. Są rzeczy, to nie tylko jest jedzenie, ok? To jest, czy ty stosujesz perfumy, czy ty masz w domu pachnidła włączone do kontaktów, na jakim materacu śpisz, jakim powietrzem oddychasz, jaką wodę pijesz, ok? To nie jest tylko jedzenie. Jakich kosmetyków używasz? Jakiego szamponu używasz, ok? Czy masz okulary, które zabezpieczają przed niebieskim światłem? To jest dobrze, to już jest na procent dobry. Więc ile robisz i ile ćwiczysz, prawda? Jaki masz sen? Czy śpisz nieprzerwanie 7-8 godzin, prawda? Czy ten sen ma nie tylko długość, ale jakość dobrą, żeby był REM. Więc to są wszystko dobre rzeczy, które robisz, prawda? A też są rzeczy złe. I on powiedział, że z jego doświadczenia w tej chwili ludzie przeciętnie robią 30% dobrych, ci, którzy się starają, a 70% złych. Musimy podnieść procent dobrych rzeczy, które robimy, ok? Żeby to było odwrotnie. 70 dobrych, a 30 złych, prawda? Bo może być 10 złych, to by było fantastycznie, tak? Ale no, nie każdemu się to udaje, prawda?
things, 30% of the time they're doing things right, 70% of the time they're eating bad foods and drinking bad things. So if you just reverse that, and I mean, some people are doing 10-90, like they might eat a healthy meal once a month or something, and they're like 10% of the time they're doing good things, and 90% of the time they're doing bad things. So we're as a society, we're completely flipped upside down. Our healthcare is completely flipped upside down. Most people out there, I would say 90% of people all over the world are 30-70, maybe even 25-75, which means 25% of the time they're doing good stuff and 75% of the time they're doing bad stuff. So even if you start climbing, even if you start switching that and start going from to 40-60 and then go to 50-50 and then go to 55, 65 or whatever, or then go to 60, going up to 60-40. If you're above in the good and below, and then try to go to 70-30, 70% good, 30% bad, and then try to go to 80-20. I mean, that's how you're making progress, and that's a natural way to not only address leaky gut syndrome, but how to
Więc to jest właśnie ta naturalna droga, żeby zaadresować swoje zdrowie, ok? To jest zwiększenie procentu, gdzie robisz, możesz sobie na przykład kupić, kupcie sobie jakiś dziennik i zapisujcie, co robicie, prawda? Godzina ta zrobiłam to, godzina ta i zjadłam to, wypiłam to, poszłam tam i teraz krytykujcie to, czy to było dobre, czy złe i zobaczcie procent, ok? W czasie dnia. I potem zróbcie jeden dzień, drugi, trzeci, czwarty, zobaczcie procent w czasie tygodnia, w czasie miesiąca, prawda? Stres oczywiście będzie na minusie, prawda? I niektóre rzeczy są bardziej ujemne niż inne, prawda? No stres jest po prostu, on jest mocny, prawda? Niektóre są mocniejsze na minus, niektóre są mocniejsze na plus, okej? Sen jest bardzo ważny, ćwiczenia są bardzo ważne, oddychanie świeżym powietrzem, okej? To są wszystko bardzo mocne plusy. I picie oczyszczonej wody, prawda? Bez nieorganicznych minerałów. Także to jest ta naturalna droga twoja, jaką ty możesz sam zrobić, okej? To nic nie kosztuje i to jest taka podstawa podniesienia tego zdrowia, ale to wynika z twojego serca i potem z twojego mózgu, żeby po prostu oszukać ten mózg, nie ufać mu i żeby ten mózg nie podpowiadał ci złych rzeczy, okej? I żebyś ty z boku patrzał, co myślisz i żebyś był przekonany, czyli ten mózg przestawił na to, żeby właśnie podnieść procent.
address everything.
On how to become a better person and a healthier person. And the gut, the good thing is it's one of the fastest ways that it heals. The gut is made of epithelial tissue, and the epithelial tissue is epithelial cells, and epithelial cells regenerate themselves every 24 hours.
Musicie zrozumieć, że uzdrowienie jelita nie jest trudne, okay? Tylko trzeba zrozumieć, w jaki sposób to zrobić. To nie jest trudne, tak jak on powiedział, okay? To się regeneruje w ciągu 24 godzin i komórki nabłonkowe się regenerują, okay? Powstają nowe, więc musisz im dać przede wszystkim cegiełki i musisz stworzyć im teren, żeby one mogły się zdrowo regenerować, okay?
So the gut heals extremely fast, just like the skin does. So the good news is if you change your diet, if you start taking good probiotics, if you get rid of all the parasites,
Jeżeli pozbędziesz się, to jest klucz pasożytów i szkodliwych organizmów, ok? I potem zapopulujesz swoje środowisko dobrymi probiotykami. Ja zaraz tu powiem, jaki byłby protokół, jeżeli macie już candidę, macie SIBO, SIFO albo inne przerosty niebezpiecznych organizmów, jaki jest skuteczny protokół, żeby to zrobić, ok?
harmful organisms in the gut, if you cleanse the gut on a regular basis with OxyPowder,
On mi się zawsze pyta, czy już wszyscy w Polsce biorą OxyPowder? Powiedz im, żeby chociaż raz w tygodniu wzięli kilka, dobrze? <laughs> Ja mówię, dobrze, powiem.
then you can control and heal the leaky gut, and you take the gluten out of your system. Gluten is extremely bad for your gut.
Tak, gluten jest bardzo zły i lektyny, dlatego że to są po prostu żylety. Więc jeżeli będziesz wszystko robił dobrze, ok, i populował probiotykami i leczył tą wyściółkę jelit i tak dalej, ale jeżeli będziesz cały czas spożywał gluten i lektyny, no to to są żylety, które w pewnym stopniu będą otwierać, ok, te połączenia międzykomórkowe i powodować to nieszczelne jelito.
You start eliminating some of those acid foods like
No on nie mówi acid food, znaczy acid making, to znaczy pokarmy, które powodują kwasowość, ok? Tak jak mięso na przykład albo Coca-Cola.
and colas and stuff like that. Then your gut is going to heal. But until you stop putting those things in, yes, you can take probiotics every day. You can take OxyPowder a couple times a week, and you can kind of get by with it. And iodine is also very important for the gut tissue to heal.
Tak, jod też jest dobry.
So iodine is another thing I would recommend for
Nie, no, jod jest naprawdę dobry na jelita, ale ja zaraz wam powiem jeszcze chwileczkę.
the gut.
To jest wszystko, więc oczywiście powiedziałam chyba to, co trzeba było. Teraz powiem, jaki jest protokół, który naprawdę działa, jeżeli chodzi o to, że już macie jakiś problem, ok? I ten problem jest taki, że on wam przeszkadza. On wam przeszkadza dlatego, że na przykład często chorujecie, ok? Często przypuśćmy, dostajecie tak zwanej grypy żołądkowej, zakażenia albo po prostu jakiegoś nagłego takiego pogorszenia się funkcji tego przewodu pokarmowego, ok? To najlepszym protokołem jest zrobienie 40-dniowego oczyszczania niebezpiecznych organizmów i pasożytów i tutaj jest eliminacja właśnie, zabicie nadwyżek tych wszystkich złych organizmów, które mogą być w twoim przewodzie pokarmowym, ok? I które doprowadzają do tego, że masz nie tylko kwasowość swoich komórek, ale też złe pH żołądka, ok? I nie trawisz wtedy <laughs> pokarmów dobrze, więc to jest to 40-dniowy program eliminacji szkodliwych organizmów przez 40 dni. Następnie od razu po tym to 30-dniowy program regeneracji jelit. Dlaczego? Dlatego, że tu mamy inny probiotyk, ok? W tym programie. Program 40-dniowy eliminacji szkodliwych organizmów i pasożytów, który jest tutaj, ok? On jest dosyć drogi, ale to jest 40 dni i to jest naprawdę skuteczne. Ja dla tych z Państwa, którzy oglądają i chcą zniżkę, proszę napisać na info@detoxpolska.pl, ok? To się może uda coś zrobić. Tutaj mamy dwa flakony wielkie, ok? Paratreksu, który jest na pasożyty, ma wspaniały skład. I do tego mamy Candida Balance, który jest na drożdżaki i pleśniaki, ok? I olejek oregano. Możesz dołożyć jeszcze berberynę. Oni teraz zrobili berberynę nową. Nie wiem, czy w Polsce będzie, czy nie. Możesz dołożyć do tego berberynę, jeżeli masz SIBO na przykład, albo SIFO. Teraz ty tutaj zabijasz niebezpieczne organizmy, które są u ciebie w jelitach, ok? I Lateroflora, który jest probiotykiem niesamowitym. To jest jeden szczep, który tylko jedna kompania robi na Florydzie. I Lateroflora jest szczepem, który zabija nie tylko Candidę, ok, ale E. coli, salmonelle i różne inne przerosty. Więc ty tutaj robisz to 40 dni, ok?
To jest zaawansowany detoks przewodu pokarmowego. Paratrex to jest potężna mieszanka, która pomaga stworzyć nieprzyjemne środowisko dla organizmów szkodliwych i wspomaga ich eliminację. I to musisz robić przez 40 dni, ok? Dlatego, że tyle trwa cykl wykluwania niektórych pasożytów, ok? I niektórych, nie, ja mówię pasożyt, ale wy tu myślcie candida, myślcie E. coli, ok? Myślcie salmonella, myślcie 100 innych różnych mikroskopijnych rzeczy, które wam niszczą ten przewód pokarmowy. Lateroflora, wyjątkowy probiotyk, który zasila jelita pożytecznymi organizmami, wspomagając i równoważąc trawienie, jednocześnie chroniąc przed szkodliwymi organizmami. Okay? Olejek oregano to jest super silna mieszanka olejków oregano, oliwek, mięty pieprzowej i cayenne. I Candida Balance, czyli zioła i enzymy, które wspierają wewnętrzną obronę organizmu przed przyrostem candida, drożdży i wszelkiego rodzaju drożdżaków, pleśniaków i grzybic. Okay? Nawet jak masz grzybicę palca u nogi, to jak bierzesz Candida Balance, to ci to przejdzie, wiecie o tym. To są grzybice w całym organizmie. Po 40 dniach tego przechodzisz tu na to, dlatego że to ma inny probiotyk, ok? To ma probiotyk, który się nazywa Ultimate Probiotyk, który nie jest probiotykiem zabijającym nadwyżki szczepów i nie rezydującym, tylko przejściowym. Lateroflora jest probiotykiem przejściowym, ona nie rezyduje. Ona wchodzi, zabija, czyści, ok? Zamiata i wychodzi. Ale potem ty musisz zapopulować. Po zrobieniu 40-dniowego oczyszczania tych wszystkich rzeczy, to wam strasznie pomoże. To jest bardzo skuteczne. Robisz 30 dni tego, czyli aloes, który promuje zdrowie wyściółki jelit, enzymy, które trawią, nie tylko trawią, one są też ogólnoustrojowymi enzymami, które zbierają śmiecie, tak jakby, okay? Zbierają blizny, zbliznowacenia, zaśmiecenie, zbierają, a też pomagają trawić organizm, trawić organizmowi. Plus Ultimate Probiotic, który teraz zasiedla i zapopuluje ci już oczyszczone z tych nadmiernych organizmów jelita, rozumiecie? To jest bardzo ważne. I Oxypowder kilka razy w tygodniu. Aha, przez pierwsze dni, dzień 1 do 7, 4 kapsułki dziennie, ok, przez tydzień bierzesz, żeby to wszystko wywalić, ok?
Te wszystkie śmiecie, żeby wywalić, żeby to się nie absorbowało z powrotem. Następnie przez następne dni od 8 do 30 dnia bierzesz 2 do 3 razy dziennie, ok? Tygodniowo, przepraszam, jeszcze raz. Dni 1 do 7, 4 kapsułki, ale to macie, jak kupicie ten zestaw naprawy jelit, to to macie w środku, ok? I przez pierwsze 7 dni bierzesz co dzień 4 kapsułki wieczorem, oczywiście na noc, tak jak zawsze mówiłam, a potem dzień 8, 30 bierzesz 4 kapsułki 2 do 3 razy dziennie. Te dwa programy, ja Wam gwarantuję, te dwa programy, jeden 40 dni, ok? Musiałoby być coś niesamowicie złego, jeżeli te dwa by nie pomogły, ok? To, no nie wiem, bym się spytała doktora Grupa, co robić dalej i tak dalej. 40 dni eliminujesz tamto i potem bierzesz ten healthy gut, czyli populujesz, ok? Populujesz, jeszcze wyjmujesz, nadal OxyPowder, dostarczasz tlenu, dostarczasz dobrych probiotyków i to pomaga. Ja to rekomenduję. Jeżeli ktoś z Was chce te dwa programy zakupić, ja poproszę Detox Polska, żeby bardzo dużą zniżkę dali Wam, okay? Bo to są drogie rzeczy. Nawet jeżeli jeden, no to może mniejszą zniżkę, jeżeli dwa, to większą zniżkę, dlatego że jeżeli ktoś z Was ma naprawdę problem, do tego oczywiście jest napisane tutaj, co jeść, a czego nie jeść, dlatego że nie będziesz robił tego i pił cały czas alkohol i jadł cukierki, bo to wtedy słabiej wyjdzie. Więc żeby to optymalnie wyszło, to jest cała dieta tutaj, co jeść, co nie jeść, jest to, zakreślasz sobie od pierwszego dnia do 30. Więc pierwszy to jest 40 dni, musisz brać 40 dni tamto, ok? I potem 30 dni to. Te dwa są bardzo skuteczne, ok? Tak, na nieszczelne jelita, tak, pomoże. Oczywiście, że tak. Oczywiście mówimy o nieszczelnym jelicie, prawda? Nieszczelne jelito jest spowodowane dysbiozą. Częste biegunki, częste zakażenia, ok? Odbicia, wzdęcia, to jest wszystko spowodowane dysbiozą i nierównowagą homeostazy w Twoim przewodzie pokarmowym. Więc Ty chcesz zrobić równowagę. Żeby zrobić równowagę, jak samo to zrobisz, to nic nie da. Ty musisz zabić najpierw to, co tam przerosło, ok? Zabić to, co tam przerosło. Mikroskopijne, ty nie musisz mieć owsików albo glizdy ludzkiej. Ja mówię o jednokomórkowcach, ok? Ja mówię o pleśniach, o drożdżakach, okay? O różnych takich przerostach. Salmonella, E. coli i tak dalej. Także dużo tego jest i dlatego ludzie mają problemy. Niektórzy mają bardzo duże problemy i często zapadają na takie schorzenia. Zobaczę, czy coś jeszcze jakieś fajne jest. Miałam przerost kandydy i włączyłam w nią dietę, okej. A jaka to by była dieta ścisła? Dieta ścisła, nie wiem, co to znaczy.
Ja nie rozumiem, co to znaczy ścisła dieta. Jeżeli powiedziałam ścisła, to może użyłam takiego słowa, dlatego że tutaj i w jednym programie, i w drugim jest broszura, która wyjaśnia, co w czasie tego programu, czego unikać, a co wdrażać, prawda? Wdrażamy pokarmy w czasie programu eliminacji złych, niebezpiecznych organizmów i przerostów. Wdrażamy pokarmy takie, które wpływają na to, że tworzą środowisko złe. Na przykład pestki dyni, przypuśćmy, no ja Wam daję jedną, prawda, są bardzo antypasożytnicze, więc tam jest napisane, jest lista, co jest antypasożytnicze, a na przykład eliminujemy ciasta i lody, ok, bo to żywi kandidę, więc nie będziesz się pozbywał kandidy i jadł lodów i ciast, nie? No bo wtedy pozbędziesz się mniej, prawda? Bo będziesz ją żywił cały czas. Więc jest lista, czego nie jeść, co jeść. Tak samo w tym. Jest lista, czego nie jeść i co jeść, ok? I te dwa programy, jeżeli macie problemy, naprawdę to ja polecam, dlatego że pomogło wielu osobom, pomogło moim znajomym, ok? I wiem, że pomaga, ok? Po prostu to jest przywrócenie tego całego systemu, całego twojego środowiska trawiennego do normalnej homeostazy, ok? I to pomaga. Ten pierwszy i potem ten drugi. Jeżeli dopiero teraz się załączyliście, to wróćcie i od początku i oczywiście obejrzyjcie i oczywiście napiszcie, jeżeli ktoś chce, to proszę i dodatkowo damy jakąś zniżkę, ok? Detox Polska, poproszę ich, żeby dodatkowo dał Wam zniżkę, jeżeli jesteście zainteresowani. Na razie.